Dzień dobry, dzień dobry moi kochane robaczki. Słuchajcie, do jedenastej ma być ponoć chłodno, po jedenastej ma być dwadzieścia dziewięć stopni, więc korzystajmy, korzystajmy, korzystajmy. E, chciałam powiedzieć tak, śniadanko. Na śniadanko mamy e, naszą, jak ona się nazywa? No tą kaszaneczkę. Tak, kaszaneczkę. Trzeba dokończyć. Nie wolno wyrzucać. A Bunia oczywiście zamiast się kąpać w basenie, to na z niego wodę wypija. Myślę, że to jest taka duża miska, kurwa, nie? Mhm. Mm, dlatego dwie kromeczki. Nie wiem, czy ktoś jeszcze z was tak samo je mm, pora jak ciocia, że posypuje solą i sobie chrupia? Mhm. Chciałam powiedzieć, że my musimy szybko jechać z wujkiem. Pozałatwiać parę spraw. Mhm. A później zobaczymy. Później zobaczymy. No. Później zobaczymy, co się będzie działo. Moi kochani. Ale powiem wam, kaszaneczka. No. Rewelacja. Cacyczki by się do niego przydały. Cacyczki by się przydały do tej kaszanki. No ale no niestety. Nie ma. I za to nie poradzę. Nic na to nie poradzę. Jest to jest. No. Na sucho. Bo chciałem powiedzieć, że rok i trzy dni temu, rok i trzy dni temu Abunia do nas przyjechała. Na zdrówko. Odbiło się. No. Więc Abunia, oprócz tego, że troszeczkę urosła, ma troszeczkę więcej siły, nie można już jej wziąć całej na łapki, to dalej jest taka kochana, jaka była na początku. Mhm. Najwspanialszy pies na świecie. Oczywiście zaraz ponownie. Prawda, Abuniu? Tak? Pokaż, co masz tutaj. Śpiocha masz. Prawda, Abuniu? I, i dalej, e, jak rok temu zaglądała w talerz, dalej w ten talerz zagląda. Ale to ją już Nowcia nauczyła i bardzo szybko to złapała. Bo ona na początku tak nie robiła. Mhm. To się nauczyła od Nowci. Bo Nowcia, no...